Literatura ze środka Europy. Podcast okołoksiążkowy. Dzień dobry. W kolejnym odcinku podcastu Literatura ze środka Europy, tak jakby, albo podcastu Literatura jako kłamstwo. Wita Państwa mówiący te słowa, czyli Marcin Piotrowski. W dzisiejszym odcinku mam dla Państwa krótką i dość żałosną, powiedzmy sobie to jasno, opowieść o książce Italo Calvino Trudne miłości. Trudne miłości to jest zbiór opowiadań Italo Calvino. Zbiór opowiadań, który ukazał się w Polsce w roku 2022 albo 2023, bo copyright jest z roku 2022. Ja czytałem wydanie, dodruk właściwie z roku 2023, więc trudno mi rozstrzygać dokładnie. W każdym razie książka stosunkowo świeża i jest to pierwsze wydanie tych tekstów, prawie pierwsze, prawie części tekstów. Przekład tej książki przygotowała pani Anna Wasilewska i także pani Anna Wasilewska odpowiada za wybór opowiadań do tej książki i za jej ostateczny wygląd. W tym miejscu wydaje mi się, że powinienem zachęcić Państwa do posłuchania prawdziwej opowieści o tej książce, prawdziwej rozmowy. Prawdziwej rozmowy, która przy okazji premiery Trudnych Miłości, a tę prawdziwą rozmowę prowadzi pan Grzegorz Jankowicz z panią Anną Wasilewską właśnie. No i tam wszystko wybrzmiewa, tam wszystko pada, tam jest tyle tropów, tyle wątków, tyle informacji z pierwszej ręki i do tego znakomicie opowiedzianych przez ludzi, którzy żyją literaturą, więc naprawdę zachęcam Państwa do posłuchania tej rozmowy i być może do potencjalnego powrotu tutaj już po tej liturgii słowa, w której będą Państwo mieli okazję uczestniczyć. Link do tejże liturgii znajduje się w opisie odcinka. Natomiast jeżeli z bliżej nieokreślonych powodów nie chcą Państwo słuchać, jak o tej książce mówią zawodowcy, to powiem tylko tyle, że tę książkę, ten zbiór przygotowała pani Anna Wasilewska.
Tu są opowiadania, które łączy pewna bardzo szczególna forma, które są do siebie bardzo podobne na pewnym wymiarze, a które ukazały się we Włoszech na początku dużo wcześniej, w takim zbiorze opowiadań Italo Calvino dużym, a później do tego jeszcze niektóre opowiadania zostały dołożone. No i okolicznościach tego wydania i o tej decyzji opowiada pani Anna Wasilewska bardziej szczegółowo w rozmowie z Grzegorzem Jankowiczem właśnie. Podnoszę ten temat dlatego tylko, żeby powiedzieć, że ten zbiór w tej formie nie ma odpowiednika we Włoszech. Ta książka w tej formie ukazała się tylko w Polsce i tylko w Polsce mamy zbiór zatytułowany Trudne miłości i tylko w Polsce mamy zbiór składający się z 13 opowiadań, z 13 opowiadań, które mają sporo cech wspólnych. I to było dla mnie, nie ukrywam, duże zaskoczenie, kiedy najpierw w posłowiu pani Anny Wasilewskiej czytałem, że te rzeczy właściwie były trochę zbierane i że one są z różnych okresów twórczości Italo Calvino, a z drugiej strony, kiedy czytałem, to miałem wrażenie, że te opowiadania są tak spójne i ten zbiór jest tak spójny, że trudno o coś bardziej spójnego. To jest po prostu całość. A na dodatek okazało się, że miałem wrażenie, że jedno opowiadanie skądś znam. Było mi jakoś bliskie. Czułem to opowiadanie. I okazało się, że opowiadanie, które ten zbiór zamyka, czyli Przygoda automobilisty, to jest opowiadanie, które wcześniej czytałem, które ukazało się w zbiorze Jeżeli T równa się 0. I tu jest ta śmiałość redaktora, tu jest śmiałość tłumacza, tu jest śmiałość osoby kształtującej odbiór pisarza w danym kraju, bo pani Anna Wasilewska włączyła to opowiadanie do tego zbioru, dlatego że ono do tego zbioru po prostu pasuje, ale zmieniła mu tytuł po to, żeby pasował z kolei do konwencji tego zbioru. I dzięki tej jakże uroczej interwencji tłumaczki, redaktorki udało mi się przeczytać to opowiadanie dwukrotnie, trochę niechcący. Wspaniałe, bo to bardzo dobre opowiadanie i bardzo się cieszę. Szkoda, że inne moje ulubione opowiadania Italo Calvino tutaj się w ten sposób nie znalazły, bo moje poprzednie ulubione opowiadania Italo Calvino także są to opowiadania ze zbioru Jeżeli T równa się 0. Jak wspomniałem, 13 opowiadań, 220 stron do czytania, co oznacza, że opowiadania mają tak po 15 stron, coś koło tego. I rzeczywiście te wszystkie opowiadania pod tym względem są bardzo spójne. Nie ma tutaj jednego opowiadania, które dominuje w tym tomie. Wszystkie są bardzo równe pod względem objętości, ale także pod względem pewnego przesłania.
Gdyby rozważali Państwo zakup tego tomu dla kogoś, kto jest Państwu bliski i chcieliby Państwo podzielić się czymś, co będzie dotyczyło trudnej miłości, to rzeczywiście to jest dobry wybór, no ale tylko w sytuacji, jeżeli chcieliby Państwo uczynić komuś jakiś wic, bo typowo italo-kalwinowskie to jest, bo w tych opowiadaniach nie ma nic o miłości. No dobra, może troszkę <laughs> jest, jakieś elementy uczuć gdzieś się pojawiają, natomiast to jest typowy Italo Calvino. Trudne miłości. A gdzie tu są miłości? No proszę mi pokazać. Są elementy, fragmenty miłości, przyczynki do miłości, do pożądania, ale czy miłości? No, ja ich się tutaj nie dopatrzyłem i zupełnie mi to nie przeszkadzało. Naprawdę, <laughs> jak brałem tę książkę do ręki, zastanawiałem się, jak Italo Calvino będzie pisał o trudnych miłościach. No i nie napisał. I chwała mu za to. 13 opowiadań, 13 opowiadań składających się na taki zbiór przygód. Każde opowiadanie nosi bowiem tytuł Przygoda, a potem dowiadujemy się kogo. Jest więc przygoda żołnierza, przygoda bandyty, przygoda urzędnika, przygoda automobilisty i tak dalej, i tak dalej. Takich opowiadań jest 13. Każde opowiadanie ma jednego bohatera głównego, z perspektywy którego jakiś problem poznajemy. I zdecydowana większość tych opowiadań, powiedziałbym, że spełnia klasyczną zasadę greckiego dramatu, bo mam wrażenie, że to są opowiadania, które spełniają zasadę jedności czasu, miejsca i akcji. Niektóre troszkę to naginają, ale zasadniczo zdecydowana większość to jest historia, która odgrywa się tu i teraz. To jest historia, która trwa krótko. To jest historia jednego spotkania, to jest historia kwadransa w jakimś barze, to jest historia jednej kąpieli w morzu, historia jednej podróży w pociągu. Pod tym względem one są właściwie perfekcyjną całością. I mam wrażenie, że przyszli wydawcy tego zbioru w innych krajach powinni podziękować pani Annie Wasilewskiej za takie, a nie inne zestawienie tego, bo znając znajomość twórczości Italo Calvino pani Anny, to mam wrażenie, że uczyniła mu wielką przysługę takim, a nie innym wyborem i połączeniem tego.
Jak wspomniałem, każde opowiadanie ma jednego bohatera i temu bohaterowi coś się przytrafia. I to coś jest chyba tym, co najbardziej lubię w twórczości Italo Calvino, bo to coś jest próbą zatrzymania świata na moment. To coś jest próbą uchwycenia istoty rzeczywistości, prawa rządzącego światem. W moim ulubionym opowiadaniu Italo Calvino ze zbioru Jeżeli T równa się 0, opowiadaniu, właściwie tam mam dwa ulubione. Jedno to jest opowiadanie, które mówi o prawdopodobieństwie pościgu samochodowego i to jest kto kogo goni. A drugie to jest opowiadanie, w którym opisywane jest potencjalne polowanie na lwa, potencjalny rzut oszczepem, który ma tego lwa zabić.
No to może trochę konkretów. Opowiadanie pierwsze, to opowiadanie zatytułowane Pościg, a opowiadanie drugie, to o lwie, to tytułowe opowiadanie z tomu Jeżeli T równa się 0. I nie ma tam nic o oszczepie, jest za to łuku, bo to z łuku narrator strzela do lwa. Pozdrawiam uprzejmie.
I ta potencjalność, która tam się pojawia, wybrzmiewa także tutaj. Każde z tych opowiadań tu jest opowiadaniem potencjalnym, mimo że oczywiście się wydarza. Ale wydarza się tylko pewien fragment. Wydarza się w sumie prosta rzecz. Do podróżującego w pociągu żołnierza przysiada się kobieta, pasażerka. Trudno powiedzieć nawet, że przysiada się, po prostu usiadła obok. Wyzwala to w żołnierzu jakąś refleksję. Ich ciała się dotykają i ten żołnierz podejmuje próbę, nawet nie wiem czy uwiedzenia, podejmuje próbę jakiegoś dotknięcia, podejmuje próbę pomyślenia, czy coś da się przeprowadzić więcej, czy może dotknąć, czy nie. I z jednej strony jego ręka przypadkowo trochę opada i dotyka uda współpasażerki, ale z drugiej strony on cały czas myśli, on rozważa, co to znaczy, że jego ręka dotknęła jej uda. Czy ona to wie, czy to czuje? Czy uważa, że jest to intencjonalne i nic nie robi, czy nic nie zauważyła i nic nie robi? Czy jest to przyzwolenie, czy negacja? Co, jeżeli dotknie nie zewnętrzna część ręki, tylko ręka się obróci i dotknie opuszkami palców? Co dalej? Czy udawanie, że ktoś śpi, to jest udawanie, że ktoś śpi, czy prawdziwy sen? Tego typu rozważania są właściwie w każdym tekście, bo każdy z bohaterów doświadcza pewnej potencjalności świata. Bohaterami wszystkich tych tekstów są bardzo zwykli ludzie. Urzędnicy, robotnicy, żołnierze, ludzie sztuki, jest poeta, jest fotograf.
To są zwykli ludzie, którym nawet nie to, że coś się przydarza, tylko których zastajemy przy jakiejś czynności. Mi dość blisko było w tych opowiadaniach Italo Calvino do tego, co tak bardzo lubiłem u Juraja Kowaczyka. W tych opowiadaniach jego, nieprzetłumaczonych jeszcze niestety na język polski, Bot zlomu. To jest taki moment. U Kowaczyka ten moment to był bardzo wyjątkowy moment. Jakiś moment, który zmieniał życie. Tutaj nie są to momenty, które zmieniają życie. Tutaj to są zwykłe momenty. No bo z perspektywy całości życia, długości, historia, która wydarza się jednego dnia bohaterce, która w jednym z opowiadań w trakcie kąpieli w morzu gubi część kostiumu kąpielowego, tę dolną. No i nie może wyjść, właściwie może, ale wyobraża sobie, co byłoby, gdyby wyszła. Wyobraża sobie, co myślą ludzie, którzy ją widzą, nawet jeżeli jej nie widzą. No i z perspektywy całości życia to jest chwila. To jest kilka godzin w wodzie. No ale te kilka godzin w wodzie stanowi właśnie kluczową część tego opowiadania. To jest o tym. I właśnie takie historie Italo Calvino tutaj pokazuje. W tej rozmowie, do wysłuchania której bardzo Państwa zachęcam, pani Anna Wasilewska podnosi temat poszukiwania przez Italo Calvino klucza do świata. No i nie ukrywam, że jest mi to bardzo bliskie. Nie wiem, czy istnieje dla mnie myślenie bliższe niż właśnie to. A właściwie przez całą swoją, nie wiem, zawodową drogę staram się gdzieś znaleźć taki wzór na świat. Melodia tego świata, który nas otacza, zupełnie mnie nie interesuje. Tonacja mnie nie interesuje. Mnie interesuje ten wzór, który jest pod spodem. Doprowadzenie świata, doprowadzenie powieści, bo świat to w końcu powieść. Doprowadzenie tej powieści do czystości wzoru. Pozbycie się tego szlamu życia, tego wszystkiego, co jest zmienne. Wydestylowanie opowieści, wydestylowanie zdarzeń do postaci elegancji równania. No i próbę tego podejmuje właśnie Italo Calvino. Te rzeczy o tym są. Wśród tych opowiadań w tym zbiorze mnie najbardziej właściwie zachwyciły dwa, a nawet trzy. Jest opowieść czytelnika i myślę, że opowieść czytelnika to będzie opowiadanie, w którym do pewnego stopnia każdy z Państwa odnajdzie siebie, bo mam wrażenie, że niezależnie od tego, jak to opowiadanie się kończy, historia tam przedstawiona jest udziałem większości czytelników, każdy chociaż raz w życiu był takim czytelnikiem bądź czytelniczką, a właściwie czytelniczką bądź czytelnikiem.
Jest opowiadanie zatytułowane Przygoda automobilisty. Cudowne opowiadanie, które właśnie opisuje świat jako równanie. Opowiadanie, w którym para się kłóci, kłóci się przez telefon. No i teraz główny bohater decyduje się na pojechanie samochodem do swojej partnerki, do innego miasta. Ale kiedy jedzie, to rozważa, czy ona aby nie jedzie do niego. Uświadamia sobie, że w tym samym czasie ona może jechać do niego. Zatrzymuje się na stacji benzynowej, dzwoni, nikt nie odbiera telefonu. No i to jest pytanie. No tak, to nie jest pytanie. Nikt nie odbiera telefonu, bo ona właśnie jedzie do niego w tej chwili. Więc on musi zawrócić. I jedzie teraz, wraca do siebie. No ale ona może też wróciła do siebie już, może ona jest u niego. Dzwoni. Nikt nie odbiera. No i jest tam na końcu taka konstatacja, że być może póki jedziemy, póki jesteśmy w ruchu, póki nie dotrzemy, to wszystkie możliwości są otwarte. To jest właśnie dla mnie kwantowa doskonałość świata. Wszystkie stany są możliwe. Wszystkie stany są prawdopodobne. Tam w tym opowiadaniu jest więcej, bo tam są jeszcze inne osoby. Ja zgodnie z założeniem nie spojluję Państwu do końca. I to jest właśnie opowiadanie, które jest także zawarte w zbiorze, jeżeli T równa się 0. Jeżeli Państwo mają w domu ten zbiór, to można go sobie odświeżyć. To opowiadanie oczywiście.
W zbiorze T równa się 0, to opowiadanie nosi tytuł Nocny kierowca, bo to jest właśnie to opowiadanie, którego tytuł pani Anna zmieniła, żeby pasowało do konwencji tego tomu. Szacuneczek.
I to jest opowiadanie, które mi się bardzo podobało. Natomiast dla mnie ozdobą tego zbioru jest Przygoda fotografa. Przygoda fotografa, której mały fragment chciałbym w tej chwili Państwu zacytować. Antonino jeszcze tego samego dnia odkrył, że jest w niej zakochany. Zamieszkali razem. On kupił najnowocześniejsze aparaty, teleobiektywy, udoskonalony sprzęt, założył laboratorium. Miał także polaroid, żeby robić jej zdjęcia w nocy podczas snu. Bicze budziła się, kiedy błyskał flesz, rozgniewana. Antonio pstrykał zdjęcia polaroidem, kiedy ona się rozbudzała, kiedy złościła się na niego, kiedy na próżno starała się znów zapaść w sen, zatapiając twarz w poduszkę, kiedy ustępowała, kiedy uznawała te fotograficzne akty przemocy za akty miłosne.
W laboratorium Antonia, zdobnym w klisze i zdjęcia próbne, na każdej fotografii widniała Bicze. Podobnie jak na siatce ula widnieją tysiące pszczół, które są tą samą pszczołą. Bicze w rozmaitych pozach, skrótach perspektywicznych, ubiorach, bicze ustawiona czy też zdjęta znienacka. Tożsamość rozbita na drobinki obrazów. Ale ty masz obsesję na punkcie bicze. Czy nie możesz fotografować czegoś innego? Takie pytanie nieustannie zadawali mu przyjaciele i ona też. Nie chodzi po prostu o bicze, odpowiadał. To kwestia metody. Jeżeli postanawiasz fotografować jakąś osobę albo rzecz, musisz nie ustawać, fotografować tylko ją o każdej porze dnia i nocy. Fotografia ma sens tylko wtedy, kiedy wyczerpuje wszystkie możliwe obrazy. Ale nie mówił o tym, na czym zależało mu najbardziej. Uchwycić biczę na ulicy, kiedy nie będzie wiedziała, że on ją widzi. Mieć ją na celowniku ukrytych obiektywów, fotografować ją nie tylko nie będąc samemu widzianym, ale też jej nie widząc. Zaskakiwać ją pod nieobecność swojego spojrzenia, czyjegokolwiek spojrzenia. Nie żeby chciał odkryć coś szczególnego. Nie był zazdrosny w powszechnym znaczeniu tego słowa. Chciał posiąść biczę niewidoczną, biczę całkowicie samą, biczę, której obecność zakładałaby nieobecność jego oraz innych osób. Nieważne, czy można to było nazwać zazdrością, czy też nie. Była to namiętność trudna do zniesienia. Bicze szybko go rzuciła. Antonino wpadł w depresję. Zaczął prowadzić dziennik. Fotograficzny, rzecz jasna. Z aparatem na szyi, zamknięty w domu, zagłębiony w fotelu, pstrykał kompulsywnie ze wzrokiem utkwionym w pustce. Wkładał zdjęcia do albumu. Widniały na nich popielniczki pełne niedopałków, niepościelone łóżko, plama wilgoci na ścianie. Przyszedł mu do głowy pomysł, żeby sporządzić katalog wszystkiego, co umyka fotografii, co jest systematycznie pomijane w polu widzenia nie tylko aparatu, ale także ludzi. Spędzał całe dnie na fotografowaniu jakiegoś obiektu, zużywając rolki, z godzinnymi przerwami, żeby śledzić grę światła i cienia. Któregoś dnia utkwił wzrok w zupełnie pustym kącie pokoju, gdzie nie było nic poza rurą grzejnika. Ogarnęła go pokusa, żeby fotografować ten i tylko ten punkt aż do końca swoich dni. Mieszkanie było zaniedbane. Na podłodze leżały wygniecione papiery i stare gazety, a on je fotografował. Fotografował również zdjęcia w gazetach i nawiązywał pośrednią więź swojego obiektywu z obiektywem nieobecnych fotoreporterów.
W dostarczaniu tych czarnych plam brała udział soczewka innych obiektywów wymierzona w natarcia policji, zwęglone auta, biegnących lekkoatletów, ministrów, oskarżonych. Antonino czerpał teraz szczególną przyjemność z przedstawiania sprzętów domowych wpisanych w mozaikę telefotografii, mocnych plam tuszu na białych stronach. Trwając w bezruchu, spostrzegł, że zazdrości fotoreporterom, którzy podążają za ruchem tłumów, dokumentują przelaną krew, łzy, zabawy, zbrodnie, konwencje mody, fałsz oficjalnych ceremonii. Fotoreporterom, którzy zbierają materiały na obrzeżach społeczeństwa, interesują ich ci najbogatsi i ci najbiedniejsi. Polują na wyjątkowe chwile, które zdarzają się w każdym czasie i w każdym miejscu. Czy to znaczy, że tylko wyjątkowy stan ma jakiś sens? Zastanawiał się Antonino. Czy fotoreporter jest naprawdę antagonistą niedzielnego fotografa? Czy ich światy wzajemnie się wykluczają? Czy też jeden nadaje sens drugiemu? I tak rozmyślając, zaczął drzeć zdjęcia z bicze i bez bicze nagromadzone w miesiącach namiętności. Zrywać ze ścian próbne zdjęcia, ciąć na drobne kawałki klisze negatywów, dziurawić polaroidy i piętrzył te skrawki metodycznej destrukcji na gazetach rozłożonych na podłodze. Może fotografia prawdziwie doskonała, pomyślał, jest zbiorem fragmentów prywatnych zdjęć na wymiętym tle rzezi i koronacji. Zawinął podarte gazety w olbrzymi pakunek, żeby wyrzucić go do śmieci, ale przedtem chciał go sfotografować. Ułożył kawałki w taki sposób, żeby widać było dwie przypadkowo ze sobą sąsiadujące połówki zdjęć z różnych gazet. A nawet rozchylił trochę pakunek, żeby wystawał z niego błyszczący kawałek rozdartego powiększenia. Włączył reflektor. Chciał, żeby na fotografii można było rozpoznać zdjęcia na wpół zgniecione w kule i podarte i żeby zarazem dało się odczuć ich nierealność, właściwą przypadkowym cieniom tuszu, a jednocześnie ich realność rzeczy znaczących, siłę, z jaką łowiły uwagę, która potrzebowała je przegnać. Potrzeba było nadzwyczajnej sprawności technicznej, żeby pomieścić to wszystko na jednym zdjęciu. Ale dopiero wtedy Antonino mógłby zaprzestać fotografowania. Po wyczerpaniu wszystkich możliwości, w chwili, kiedy koło się domykało, Antonino zrozumiał, że fotografowanie fotografii jest jedyną drogą, jaka mu pozostała, a nawet jedynie właściwą drogą, której dotąd po omacku szukał.
Tak kończy opowiadanie o przygodzie fotografa Italo Calvino. Czytając to opowiadanie, nie mogłem oprzeć się nawiązaniu, powiązaniu tego opowiadania, tego konkretnego tekstu z książką Georgesa Pereca Życie, instrukcja obsługi i z istotą tego wielkiego życiowego projektu, który tam się pojawia, a o którym jakiś czas temu też opowiadałem. No bo każdy życiowy projekt jest poszukiwaniem perfekcji. Każdy taki projekt jest przecież poszukiwaniem równania, tego jednego równania, które wyobraża świat. No i o tym są Trudne miłości, o poszukiwaniu takiego równania. Znakomity zbiór, znakomity. Bardzo się cieszę, że ten zbiór ukazał się po polsku. Bardzo Państwu ten zbiór polecam. Wydaje mi się, że to jest książka, z którą śmiało można zaczynać przygodę z Italo Calvino. Dlatego, że te opowiadania mają taki walor, że z jednej strony są bardzo zwyczajne i stosunkowo łatwo się, mam wrażenie, jest w nich odnaleźć. I to są fajne historie, świetnie napisane. A z drugiej strony mają coś pod spodem. I jeżeli lubią Państwo poszukiwać tej głębi, to ona tutaj będzie i czeka, żeby ją trochę poodkrywać. A jeżeli lubią Państwo ten bardziej zwykły wymiar opowiadań, taką fabułę, historyjki, to tutaj też są historyjki. No i wiem, że Italo Calvino bywa czasami dystansujący. Wiem, że wiele osób odbija się albo ma trudność z czytaniem sztandarowej powieści Italo Calvino, czyli Jeśli zimową nocą podróżny. I w tym kontekście wydaje mi się, że Trudne miłości są bardzo dobrym wyborem na początek, żeby zobaczyć, czy ten sposób poszukiwania świata, sposób odkrywania świata jest Państwu bliski i czy warto odkrywać go dalej, chociażby zimową nocą przy lekturze Podróżnego. Ja bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Zachęcam do słuchania innych audycji o twórczości Italo Calvino. Trochę się ich już nazbierało, a będzie ich z pewnością więcej, bo Italo Calvino będzie tutaj regularnie obecny, jako że jest jednym ze, no, można powiedzieć, spiritus movens tego podcastu, a z pewnością tego wątku literatura jako kłamstwo. Żegnam się dzisiaj. Do usłyszenia.